Jesteśmy w Startberry na konferencji Blockchain Alliance, a ze mną główny organizator Tomasz Smus. Tomasz, powiedz nam, czym zaskoczy nas obecna edycja?
Obecna edycja jest taką wyjątkową edycją, ponieważ po pierwsze dzieje się na Pradze, po drugie, jak ja to nazywam, dzieje się w tak zwanej startupowni warszawskiej, więc ta edycja dotyczy startupów. Tutaj na tej polskiej scenie pojawiają się nowe startupy, więc warto je zaprezentować szerzej z publiczności. I ta edycja różni się od również innych, że mamy możliwość porozmawiać blisko z tymi prawnikami, z marketingiem. Pierwszy raz w ogóle marketing jest na tego typu wydarzeniu bardzo mocno obecny. No i będzie też troszeczkę o tokenizacji personalnej, a to dotyczy się również spraw HR-u.
Właśnie. Z tego co wiem, Blockchain Alliance głównie skupiał się do tej pory na blockchainie, a tutaj prelegenci nam powiedzieli, że nie będzie tylko blockchain, tylko właśnie też tematy takie mniej powiązane, ale gdzieś tam wciąż spójne z blockchainem. Skąd taka decyzja?
Ta decyzja wynika dlatego, że blockchain jest skomplikowany, więc to nie jest tak, że my tylko o samej technologii tu mówimy. My mówimy tutaj, czy pokazujemy aspekty biznesowe albo zastosowań tej technologii w praktyce, albo same pomysły lub właśnie tak jak rodzące się tutaj startupy. Więc tokenizacja no, to jest etap jakby w rozwoju samej blockchainizacji, czyli po prostu decentralizacji. Więc ona ma miejsce, ona będzie się po prostu pojawiać w różnych zakresach podczas różnych wydarzeń.
A więcej dowiemy się na konferencji. Dziękuję Ci bardzo, Tom.
Proszę bardzo.
Właśnie jestem z Kamilem Stasiakiem, który opowie nam kilka słów o sobie i powie, co go tutaj sprowadza.
Dzień dobry, witam wszystkich. Ja od 13 miesięcy plus minus tworzę taki startup, mianowicie będziemy w aplikacji mobilnej tokenizować ludzi na blockchainie. Tokenizacja to jest taka dziedzina, którą blockchain nam umożliwił. Dzisiaj obserwujemy na świecie możliwość tokenizacji nieruchomości, różnych innych aktywów, natomiast jeszcze dalej nie mieliśmy takiej możliwości, żeby stokenizować ludzi.
Czyli tokenizacja człowieka, co to oznacza?
Człowieka jako wartości, jako jego potencjału. Mamy już podobne projekty, między innymi Szczepan Bentyn, który dzisiaj chyba ma nas tutaj odwiedzić, jest takim pionierem w tej dziedzinie. On też gdzieś tam mnie zainspirował do tego, żeby dalej w to pójść. Niemniej mamy taką trochę oporność, jeżeli chodzi o technologię i o taką dostępność tego wszystkiego. Ja zamierzam to zrobić w aplikacji mobilnej. Dzisiaj właśnie trochę o tym opowiem podczas prezentacji.
Szukam nowych rozwiązań w obszarze technologii, które by spowodowały, żeby firma była bardziej nowoczesna, żeby klienci mieli lepszą obsługę. Mamy świadomość, że warunek jakby rozwoju w obszarach technologicznych to jest kwestia być albo nie być na przyszłość.
A skąd dowiedziałeś się w ogóle o wydarzeniu?
No tak jak powiedziałem, obsługujemy księgowość, kadry płace, mamy klientów, którzy gdzieś ocierają się o tą technologię i sam też poszukuję jakby takich rozwiązań, które by coś zmieniły i dały nam jakąś szansę na przyszłość.
Bardzo mnie interesują po pierwsze startupy i po drugie sama technologia blockchain, dlatego że wymyśliłam taką koncepcję, jak zarządzać HR-ami na blockchainie. Jestem, jak mówię, matką smoka, czyli systemu motywacji, optymalizacji kształcenia. I jeżeli używa się do tego zasad blockchainowych, angażuje odpowiednio pracowników, to bardzo szybko można uzyskiwać wyniki.
Nie będę mówił o blockchainie, o technologii, bo tego będzie bardzo dużo, to w pierwszej kolejności. Ja będę mówił o dwóch stronach, z którymi się spotykamy na co dzień, czyli o ekspertach i o biznesie, który jest zainteresowany, jest tą stroną popytową, jeżeli chodzi o usługi naszych ekspertów. I jeszcze bardzo ważna kwestia, że eksperci nie bazują tylko na dwóch strumieniach, czyli strumieniu pracy i strumieniu pieniądza, ale na strumieniu też wartości własnej osobistej i o tym będę rozmawiał. Tak w skrócie.
Dzisiaj będę trzymała mikrofon, bo będę prowadziła to całe wydarzenie, tak, muszę się oswoić pomału. Poprosił mnie właśnie Tomasz o to, czym go wsparła w zakresie takim, no powiedzmy sobie, konferencjerskim, ale będę miała też swój panel, swoją prelekcję. Opowiem o tokenach personalnych, o ich zastosowaniu dzisiaj, o tym, jak to może wyglądać też w przyszłości oraz jaki potencjał to stanowi dla świata marketingu i e-commerce.
Schöne Grüße für das ganze Team und für Blockchain und für die ganze Veranstaltung.